Dobry wieczór, witaj ponownie.
No, cześć, cześć. Trochę się nie słyszeliśmy faktycznie. Przerwa była dosyć długa.
I dobrze cię widzieć, dobrze cię słyszeć. E, Powiedz, czy łatwiej się wchodzi w takie spotkania, w ogóle czy łatwiej się gra tobie z perspektywy na razie jeszcze stand-ina, do tego zaraz przejdziemy, jaka ta rola ma być, e, w roli takiego zawodnika, który wskakuje, czy, czy jednak wolałbyś być cały czas w obiegu, grać, grać, grać i, e, i ta forma mogłaby być jeszcze wyższa?
Znaczy wiesz co, na pewno bardzo brakuje mi takiej gry drużynowej, żeby faktycznie wejść z chłopakami, potrenować przez te sześć siedem godzin dziennie i być w tym toku meczowym. No, ale tak pograć też jest fajnie. No, na pewno nie będzie to dłuższa przygoda z chłopakami, ale fajnie będzie w, w tych następnych spotkaniach Polskiej Ligi Esportowej.
Mm. Czyli masz zamiar dograć fazę wiosenną, tak? Mam to rozumieć, że jeszcze tych parę, parę spotkań w szeregach ThunderFlash się pojawi?
Na tyle jesteśmy dogadani, tak naprawdę.
Pamiętam, że gdy zawsze rozmawialiśmy z tobą, gdy byłeś zawodnikiem teamu S K Gaming w tych poprzednich sezonach, w tych poprzednich meczach, to tam pojawił się ten problem, ta kwestia dokończenia szkoły, matura. Jak to w tym momencie wygląda u ciebie? Ty, ty jesteś, dążysz do tego, żeby być takim zawodnikiem na sto procent, czy, czy teraz jakieś inne obowiązki się pojawiły?
Znaczy na pewno fajnie by było, wiadomo, mam, będę miał do tego szansę, żeby zostać tym zawodnikiem na sto procent, no ale trzeba mieć też taki plan B w życiu i na pewno nie postawię wszystkiego na jedną kartę i będę szerzył w sumie swoje umiejętności w jakimś innym kierunku też.
Mhm. Jasne. Dzisiaj trochę tego stawiania na jedną kartę było, bo gdy grałeś w obronie, to zaskakiwałeś, szokowałeś czasami nawet swoją skutecznością. Powiedz, jaki był plan na tę grę? Jaki był plan na defensywę? Co dogadałeś z chłopakami pod kątem tego, jaka ma być twoja rola w tym meczu?
Znaczy tak szczerze, to z chłopakami nie rozmawialiśmy zbytnio na temat tego, co mam robić, co mam grać. Na Anciencie na przykład dowiedziałem się podczas freestyle'u, gdzie kryję po C T.
Hmm.
Bardziej to było tak, że no wiadomo, Ungentium jest drużyną, która ze sobą gra dosyć długo, trenują i no czułem po prostu, że chłopakom trzeba wchodzić w grę, no i nie można pozwalać im na granie, rozgrywanie swojej gry.
Mhm. A panowie coś mówili? Mówię o zawodnikach ThunderFlash. Mówili coś o swoich oczekiwaniach względem tego meczu, albo może już po zakończeniu spotkania, bo z tego spotkania na pewno wyniesiemy tyle, że może być taka gorycz. Pierwsza mapa przegrana czternaście szesnaście, to mogło być nawet dwa zero dla, dla ThunderFlash dzisiaj. Czy już coś mówili na temat tego, że, że to spotkanie nie poszło, że to nie tak powinno wyglądać? Czy jeszcze na takie refleksje przyjdzie u nich czas?
Znaczy no nie rozmawialiśmy jeszcze o meczu tak naprawdę, no ale wiadomo, no, te mapy wyglądały, no najbardziej boli chyba to Vertigo z czternaście siedem, no bo to mogło się skończyć dwa zero tak naprawdę.
Mhm.
Ale no zagraliśmy tero, no w su-, tak jak powiedziałeś, no nie gadaliśmy ze sobą przed meczem o tym, jak chcemy to grać, więc no wyszło nasze niedogadanie po stronie atakującej. No po C T graliśmy dosyć fajnie, parę rund też nam uciekło, no ale po Tero ewidentnie odjechaliśmy. No boli to, że nie zamknęliśmy w dwóch mapach, bo była na to szansa.
Ale ThunderFlash ma jeszcze szansę na pewno na, na top osiem, na tę wyższą część w kolejnej fazie sezonu. I dobrze słyszeć, że będziesz im w tym pomagał. Maciej, bardzo serdecznie dziękuję za to spotkanie i, i za tę rozmowę. Do usłyszenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Tyle od Bielanego, który zalicza powrót marzenie, panowie. Myślę, że tak debiutować w sezonie chciałby każdy, szczególnie w tym momencie i, i po tym, co powiedział Bielany. Jasne, chciałbym, chciałbym być zawodnikiem na sto procent. Takie wizytówki chciałby sobie wydrukować każdy zawodnik.
No to jest też dobra informacja dla e,